Otwórz szeroko oczy. Dziś jest twój dzień. To może być twój najlepszy dzień w życiu. Dziś przydarzy ci się coś dobrego. Od dziś każdy kolejny dzień będzie lepszy od poprzedniego. Przypomnij sobie, kiedy ostatnio był taki dzień, kiedy wszystko szło tak, jak zaplanowałeś, kiedy przydarzały ci się wręcz niesamowite zbiegi okoliczności, kiedy wszyscy starali się ze wszystkich sił, aby dogodzić ci w każdy możliwy sposób. Uśmiechnij się. Otwórz szeroko oczy i uśmiechnij się od ucha do ucha. Właśnie tak zaczyna się wspaniały dzień, doskonałym, szerokim uśmiechem. Niech wszyscy widzą, że jesteś królem dzisiejszego dnia. Nie ma znaczenia, czy jest pochmurno, czy pada deszcz, czy świeci słońce, bo twój uśmiech, twoje radosne nastawienie sprawi, że spłyną dziś na ciebie dary obfitości. Może spotkasz kogoś, kto sprawi, że poczujesz się jeszcze lepiej. Może wpadniesz na jakiś doskonały pomysł, który w przyszłości da ci dużo szczęścia, spełnienia, a może pieniędzy. Może dziś otrzymasz wiadomość, na którą od dawna czekasz. Uśmiechnij się. Niech twoje oczy też się uśmiechną. Wyprostuj się, wypnij pierś do przodu. Tak właśnie wygląda osoba sukcesu, która ma doskonały dzień. Kiedy będziesz szedł, poruszaj się silnym, sprężystym krokiem. Tak poruszają się pewne siebie, spełnione osoby. Dziś jest twój najlepszy dzień w życiu. Z uśmiechem właśnie tak się poruszaj. Nie śpiesz się. Jako osoba sukcesu wiesz, że wszystko ci sprzyja. Wiesz, że świat i ludzie wokół spiskują i kombinują, co by tu zrobić, aby ułatwić ci życie. Bo dziś jest twój dzień, najlepszy dzień twojego życia. Kiedy spotkasz znaną czy nieznaną osobę, utrzymuj swój uśmiech. Osoby pewnej siebie, spełnionej. Uśmiechnij się do tej osoby, nawet jeśli rozmawiasz z kimś przez telefon. Bądź wspaniałomyślny, bądź jak król władający swoimi podwładnymi. Bądź dla nich dobry, obdarz ich komplementem. Pierwszej osobie, jaką dzisiaj spotkasz, powiedz coś dobrego. Niech poczuje, że masz wspaniały dzień. Niech trochę tego dobra spłynie na nią. Wyciągnij głowę do góry, jakby na sznurku coś ciągnęło ci do sufitu. Wciągnij brzuch. Możesz stanąć przed lustrem i zobaczyć, jak wygląda człowiek sukcesu. Zobacz, jaki ma wspaniały uśmiech. Ubierz się dzisiaj najlepiej, jak potrafisz, bo to twój najlepszy dzień, więc wyglądaj najlepiej w życiu. Możesz skropić się delikatnie perfumami, żebyś wyglądał i pachniał jak osoba, która wygrała właśnie $1 milion.
Poczuj teraz, jakbyś właśnie dowiedział się, że wygrałeś ten milion. Poczuj się jak osoba, której właśnie wymarzony partner wyznał miłość. Poczuj się, jakby zadzwonił do ciebie właśnie prezydent Stanów, albo Rosji, albo papież, albo królowa angielska wręcz przyjechała do ciebie i ta cała gromada klepała cię po plecach i mówiła ci, jak jesteś cudowną, wspaniałą osobą. Wyobraź sobie, że oni są twoimi kumplami i wspierają cię na każdym kroku. I wyobraź sobie, że co chwilę dzwonią do ciebie i składają ci gratulacje za twoje osiągnięcia, za to, jak wspaniałą osobą jesteś. Wyobraź sobie, że wszystkie zaplanowane na dziś rzeczy realizujesz z dziecięcą łatwością, że nawet najtrudniejsze zadania okazują się banalnie proste. Do tego wokół pojawiają się ludzie chętni, żeby ci pomóc na każdym kroku. Wyobraź sobie, że cokolwiek robisz, gdziekolwiek jedziesz, wszędzie masz zielone światło, bo to twój najlepszy dzień w życiu, więc korzystaj z niego. Miej stale ze sobą swój uśmiech, swoją moc przyciągania cudownych zdarzeń, bo akurat dzisiaj twój organizm zaczął nagle produkować nieznaną substancję. Nie da się jej zobaczyć, ale roztacza się ona wokół ciebie i ściąga wszystkie najlepsze zdarzenia i osoby. Ta substancja wypełnia pomieszczenie, gdzie jesteś i wszyscy ludzie zaczynają patrzeć na ciebie z podziwem, a może nawet z zazdrością. A ty po prostu czujesz się cudownie, bo wiesz, że to jest twój dzień. Wiesz, że każdy kolejny dzień będzie lepszy i lepszy, bo na to zasługujesz, bo nie potrzebujesz powodów, aby to wytłumaczyć. Zasługujesz na to, aby dzisiejszy dzień był najlepszy w twoim życiu. Kiedy zaczniesz realizować swoje codzienne obowiązki, zaczną ci przychodzić do głowy pomysły, jak robić je z większą łatwością, albo pojawią się osoby, które ci pomogą, albo zrobią to za ciebie. Dlatego, że zacząłeś rozsiewać dziś wokół siebie zapach sukcesu. Wibrację, której nie widać, ale którą czują ludzie, zwierzęta. Wiedzą oni, że masz dzisiaj mnóstwo silnej, radosnej energii, która sprawia, że wszystko, co się dzieje, dzieje się z automatu tak, jak chcesz, a nawet jeszcze lepiej, jakbyś sobie mógł to wyobrazić, bo dziś jest twój dzień. Czasami ktoś może ci pozazdrościć, że tak dobrze ci idzie i chcieć cię wyrwać z tego cudownego stanu. Śmiej się z takich osób, bo wiesz, że dzisiaj jest twój dzień. I nawet jeśli jedna osoba będzie się opierać twojemu niesamowitemu urokowi, to pojawi się 10 kolejnych, które będą cię rozpieszczać, dbać o twoją radość, o twoje spełnienie i chcieć blisko być twojej cudownej energii. Więc pamiętaj, dziś będzie najlepszy dzień w twoim życiu.